Witajcie, to jest kolejny odcinek z serii Polskie granie na spontanie i dzisiaj będziemy jechać do handlarza po... Znaczy nie wiem, czy pojedziemy, nie? Bo zaraz zadzwonię się go zapytać, czy pojedziemy, czy możemy pojechać po talerzówkę i chciałbym talerzować już pola. Tam już 80 stoi naszykowana. I właśnie już najpierw co zróbcie, to napiszcie hashtag talerzówka, to wam przypnę serduszko i zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, kto jeszcze tego nie zrobił. Możecie udostępniać kanał znajomym, rodzinie, wszędzie gdzie się da, jeśli chcecie. Wbijajcie do mnie na Instagrama, żebyście zadawali pytanka. Dużo pytanek zadajcie u mnie na relacji, bo chciałbym zrobić Q&A na którymś odcinku i żebyście zadali tam przynajmniej ze 30 pytań. I ja wtedy z chłopakami, czyli ze Skrzatem i z Nice'em, o ile będą pytania do nich, to właśnie z nimi będę nagrywał ten Q&A. Więc wbijajcie na Instagrama, zadawajcie pytanka różne, jakie chcecie i będzie super. I chyba już dzisiaj w tym dzisiejszym odcinku znajdziecie link w opisie do kanału Nice'a, bo on sobie założył kanał, też chce nagrywać, więc super. I też do niego wbijajcie, tam zostawiajcie suby i lajki, łapki w górę, co tam chcecie. Piszcie komentarze i u mnie też oczywiście piszcie komentarze, nie? I to właśnie w dzisiejszym odcinku już chyba będzie link do kanału Nice'a. No i z wiadomości to tyle. Przechodzimy do odcinka i ja dzwonię do handlarza, no żeby tam zapytać się, czy możemy pojechać pooglądać talerzówki. Już dzwonimy. Już dzwonimy.
Tak, słucham.
No halo.
Halo, cześć. Co tam?
Można przyjechać do pana dzisiaj, pooglądać jakieś talerzówki, bo Nice mi mówił wczoraj, że jeździł pan po talerzówki jakieś tam i agregaty.
Tak, tylko że wiesz, że mnie może nie być w domu, bo jestem aktualnie w klasie 101 w korkach chwilowo. Jakiś tam wypadek był czy coś, niestety. No, ale tam żona powinna być w domu, to tam w razie coś to. Ale też może jej nie być, bo przed chwilą dzwoniła, że Gdzieś tam ma iść na ogródek, czy gdzieś tam mniejsza o to tam.
Okej, to ja...
Nie wiadomo nigdy z tymi babami.
No. To mogę pojechać tam pooglądać sobie jakieś talerzówki.
Nie no, jasne. Ja cię już tam kojarzę, tam z Majsem przyjeżdżałeś po nawozy, tak?
Dobrze. Tak, tak.
No, właśnie.
To mogę... To ja pojadę tam, zobaczę, pooglądam talerzówki i zadzwonię do pana, jak już wybiorę talerzówkę, żeby się dowiedzieć, ile kosztuje, dobrze?
No dobra. Tylko ja nie jestem pan, tylko Kamil.
Dobrze, Kamil. To ja tam za niedługo pojadę, pooglądam, rozejrzę się i zaraz zadzwonię.
Dobra. Okej. Cześć.
Do usłyszenia.
Do zobaczenia. Znaczy no, do usłyszenia.
No, widzowie, słyszeliście? Czyli wsiadamy do 80. Stoi tam, jest naszykowana do jazdy. I lecimy. Tutaj belki ogólnie. O! Pali na strzała. Dobra. Podskoczymy. O. Okej. Kieruneczek i lecimy. Pierwszy raz chyba jadę 80 do handlarza. No, ciekawe. Niedaleko mieszka, to git jest. Że tak niedaleko mieszka. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze chociaż trochę zaczniemy talerzować. Ścianisko. No ale ok. Kieruneczek. O, widać już talerzówki. Okej. Tam żony jego chyba nie ma, bo tutaj widzę, że żaden samochód nie stoi, bo jak są, to tutaj stawiają samochody. Tam, żeby sąsiedzi widzieli, jakie mają samochody, nie? To nikogo widzę nie ma, brama otwarta, to se pooglądam. O, tam chyba jeszcze ma jakiś... Nie wiem, to zajrzymy, porozglądamy się tam. Dobra, sprawdzamy najpierw tą. Tej to ona jest chyba... Wał jest hałowy. Z tego co widzę. Tutaj plastik. To ta już się nie nadaje. Kto daje tu plastik? Ja ci. Tu też kolejny plastik. Składane to się może łatwo urywać, jak się gdzieś przyhaczy. Ja. No dobra. To ta to już odpada. Agrolift ten odpada już. W ogóle zaczep też. Coś jakieś nie za bardzo chyba.
Ale ta jest niczego sobie. Tutaj mamy jeszcze nawet do ustawiania, jak mają iść te rzędy, pod jakim kątem. Większa od tej. Tutaj jest nawet zaczep jeszcze, żeby jakieś brony podczepić, samoróbki czy coś. Chyba ona jest 4 albo 3 metrowa. No. No. Zaczep solidny, nie to co tamta. Te długie, żeby tył był podniesiony. Tutaj jeszcze trzecie wzmocnienie jest, żeby się trzymało. Tu jest do przestawiania, okej. No, to chyba widzowie weźmiemy tą talerzówkę, tylko jeszcze tam pójdę pooglądać resztę. No ale wezmę chyba akurat, wezmę właśnie chyba tą. To teraz pójdziemy tu. Metal fach. Ona już od razu widać, że jest za duża. Nie będę szukał w niej żadnych błędów, bo ona jest akurat porządnie zrobiona i to widać akurat. Ma jeszcze z tyłu hydropak. Wał strunowy. Talerzek. Dużo talerzy. To też składane, można gdzieś przyhaczyć i urwać, no ale w tej raczej nie powinno. Tam to ma hałowe przyczepienie, a to ma, widzicie, śruby jakie, na 4 śruby. Jeszcze tutaj są dwie takie porządne. No to to jest akurat nie do zarzucenia. Ta talerzówka jest spoko, tylko że 80 moja nie da rady. No a ta talerzóweczka? No spoko byłaby, tylko że do 60, a nie do 80. Z takim gówienkiem 80 to o kurde, to nie ma co, widzowie. Tego to na pewno nie bierze. Jeszcze zobaczymy agregaty ścierniskowe. O ten zaczep do kitu, tu już widzę. Spawy w ogóle jakie brzydkie na tym zaczepie. Do kitu. Zachowaj odległość od maszyny pracującej minimum metr. Aha, okej. W ogóle jakiś mały wałeczek. To nie, to też do kitu. I to jest już to do 60, a nie do 80. To ma już, no zaczep ma niby z wyglądu taki sam, tylko że spawy ma lepsze. To się powinno bardziej trzymać, lepiej. Tutaj zaczep ma jeszcze tak. Tu od razu z bolcem jest, okej. No łapy takie w miarę, tutaj trochę słabo.
No to można byłoby poprawić. To wał PKR. No, ten by się nadał, ale za duże obciążenie dla 80. Silnik by mi się psuł częściej przez ten agregat, bo po prostu za duże obciążenie by miała i uszczelka jakaś by poszła albo coś. Więc nie ma co. Bierzemy tamtą talerzówkę. O tą bierzemy. Zaraz zadzwonię do Kamila zapytać się, ile ona kosztuje. Ale jeszcze tutaj mu chyba nic nie ma. Tylko że Nice mi mówił ostatnio, że miał jakieś ciągniki jakieś miał przywieźć ostatnio. Ursus 1954, 190 koni mechanicznych. To jest moc. Patrzcie widzowie, chodźcie zapalimy, bo kluczyki są w stacyjce. A, zamknięty. Co? Kluczyki w stacyjce i zamknięty ciągnik? Ja cię. Szok. No ale fajny. Chciałbym pojeździć nim. Może mi da kiedyś w testy ten ciągnik albo coś. Trzeba by z nim pogadać właśnie z tym handlarzem, żeby mi dał ten ciągnik w testy, zanim ktoś go kupi. O, tutaj jeszcze taki zetoek jest. No, obciążniki, łańcuch jeszcze. Tutaj prawie bieżnika nie ma, nie mają koła. No, ale... Młotki, jakieś śmieci. Dobra, do tego nawet nie będziemy wchodzić. Bardzo białe. Dobra, widzowie. Lecimy zadzwonić do Kamila. Ile kosztuje ta talerzówka? Tylko jeszcze jakiej to firmy? Meter. Okej. Dobra, widzowie, już wyjmuję telefon i dzwonię do Kamila. Już dzwonimy. No odbiera czy nie? Na bramkach pewnie stoi.
Tu poczta głosowa Plusa 6.
O. Poczta. Dobra, widzowie. Zaraz tutaj sobie jeszcze połaźmy i za chwilę może oddzwoni, a jak nie, to za chwilę ja zadzwonię do niego jeszcze raz. No, sprawdźmy, co on tutaj ma ciekawego. Jeszcze jeden nawóz mu się został. Poprysk. Kultywatory i tylko tyle on tu ma, to słabo. A ma coś na górce? Nie, nie mogę wejść. Tu coś ma ciekawego może? Tu nic. Owiec też nie hoduje. Nic nie ma. Dobra, próbuję jeszcze raz dzwonić do niego. Próbujemy. No, ciekawe, czy odbierze. Jak nie odbierze, to mu napiszę.
Halo?
No, halo. Słuchaj, już wybrałem sobie talerzówkę.
No halo, halo. No co tam? No.
Taka czerwona z zielonymi talerzami.
Czekaj chwilę, bo przyjeżdżam akurat przez bramkę, okej?
Okej. Głupie samoloty będą teraz latać. Jakby nie miały kiedy. No, kontrolują go chyba tam, sprawdzają. Czy nie wiezie jakichś narkotyków albo czego. No.
Dobra, już. Nie, ten. Bo właśnie przejechałem już przez bramkę i jeszcze tylko dwie zostały i to już jestem w domciu.
Okej. I właśnie czerwona talerzówka z zielonymi talerzami od firmy Maetech. Ile ona kosztuje? To właśnie ją bym chciał kupić.
Ona kosztuje 3500.
3,5.
To Martek jest, tak?
Tak.
To talerzówka taka czerwona chyba, nie?
Tak.
No. To ona kosztuje 3500.
A, to spoko.
Daję 3 i ci spuszczam 5 w dół, bo
A może... No to okej, dobra, to 3000.
szczerze nie zależy mi na pieniądzach, tylko żeby je sprzedać, bo akurat ta talerzówka chyba coś tam jeszcze trzeba sprężynę coś tam dokupić, jeszcze coś tam. To ci od 3000, za 3000 przelej mi na konto, czy tam, nie wiem, żonie jak jest w domu, to daj, jeśli masz przy sobie.
No, właśnie nie ma, bo samochodu jej nie widziałem.
A, no to nie wiem.
Okej, a widziałem tutaj u ciebie takiego Ursusa 1954. Pożyczyłbyś mi go w testy kiedy?
Czekaj, jaki jeszcze raz?
Ursus 1954. Pożyczyłbyś mi go w testy kiedy?
Czekaj, 1954. No,
A, no to spoko, to tam kiedyś podjadę, wezmę. Albo to jak już ty będziesz, to przyjadę po niego.
jak już najpierw chcesz, to tam możesz gdzieś tam, nie wiem, dzisiaj czy tam jutro.
A, okej, dobra.
Ja tylko dzisiaj poinformuję żonę, że tam możesz być, żeby mnie nie było.
Spoko. Okej. Dobra, to ja biorę talerzówkę, jadę talerzować już.
No, poinformować żonę, że będziesz dzisiaj albo jutro, czy nie? Bo nie wiem.
No okej, to tam jej powiedz. To ja wpadnę któregoś dnia i wezmę.
Dobra.
Pożyczę.
To dobra. To na dniach kiedyś wpadniesz, tak?
Dobra, to... Tak.
No to dobra, to już chyba powinienem być. Chyba że znowu wyjadę, bo teraz tyle roboty.
No okej.
No. Teraz tyle jeżdżenia mam. Chwilę stanąłem na poboczu, to chwilę mogę pogadać. Dawno już nie gadałem z nikim. Z żoną właśnie. Od kiedy ty zadzwoniłaś wcześniej, z gdzieś przed tobą dzwoniła żona.
A, okej. Dobra, to ja biorę, podczepiam talerzówkę i...
Pytała się, czy będę jadł czy będę jadł mięso. Ja powiedziałem, że będę świeżego.
Dobra.
Lubię mięso. Ja no żartuję, ale dobra.
O. Okej, to ja już jadę z talerzówką. Dobra, to cześć.
Dobra. Dlatego to bierz dzisiaj, czy tam jutro, czy tam kiedy, za tygodniu, bo mówię.
Spoko.
Bo właśnie on tam coś też był, że olej był silnika, czy jakaś tam tulejka, nie tego. Bo wiesz, ja kupuję rozbijane traktory i maszyny, a potem dorabiam części, czy tam kupuję nowe, jeśli jest tania część, to wiesz, kupuję, nie? Ale jak jest jakaś stara i już się do niczego nie nadaje, to już wolę kupić niż, wiesz, zrobić jakieś, no, tandetę odwalić i
No.
No.
Tylko potem by klient przyszedł na drugi dzień i pewnie jak inni, że oddawaj mi pieniądze za to. Jak to nawet się nie nadaje do maszyny. Nawet nie jest podobny do maszyny, powiedzmy, nie?
No.
Dobra, to ja będę lecieć dalej, bo tylko jeszcze tylko 500 km do domu.
Dobra, to cześć.
No to tamtego to zadzwonię do żony jeszcze i...
Okej.
Dobra, to siemanko.
No cześć. Okej. No, talerzówka tutaj się trochę obciążenie ma 80, nie sądziłem, że aż takie. No ale talerzówka dobrze się sprawuje, jak widzicie tutaj dobrze ziemia, dobrze tnie, że prawie ścierniska nie widać, tylko gdzie nie, tu widać ściernisko. Dobrze pocięte, no, dobrze się sprawuje. Od niego to można kupywać. O, dzwoni handlarz. Halo, co tam?
A, jeszcze zapomniałem. Ty to bierzesz ten, bo taką talerzówkę czerwoną, tak?
Tak.
A mówiłem ci, że sprężyna jest do wymienienia?
Tak, mówiłeś.
A, no to dobra, no i tam coś jeszcze było, ten. I tam są kulkowe zawiasy jakby coś. Czy wziąłeś ze sobą kulki?
Nie, dobra, to jak mi się tam coś popsuje, to sobie będę dokupywał tam na się i już.
Dobra, okej. To kiedyś tam. Nie wiem kiedy, dobra, mniejsza o to.
O.
Dobra, to cześć.
No cześć. No. A my lecimy. Nie sądziłem, że właśnie 80 będzie miała taki problem. No ale dobrze leci. Dobrze miesza, dobrze ścina. Więc jest gituwa. No, tu się trochę pokopała. Kurde, telefon mi coś miga, widzowie. Coś mu odwala. No dajesz, dajesz 80. O, teraz leć lepiej. No, trochę ma obciążenie. Ty, ale jak ona powinna iść tak gładko z takim sprzętem. To do tego mechanika trzeba coś się burzyć. Bo ona powinna iść gładko z taką talerzóweczką. A nie powinna mieć takiego kłopotu. A przynajmniej nie miała.
Ej, widzowie. Chyba trzeba będzie pojechać do mechanika i go wyjaśnić normalnie. Normalnie zadzwonimy po łysego i grubego i będzie dopiero. Zakopią go w lesie albo gdzieś i po robocie. No ale nie, oczywiście żartuję. Ale trzeba będzie pojechać do niego, pojedziemy sami i tam pogadamy z nim, bo ona powinna iść tak gładko, a nie o tak o. Ile? Ze 4 minuty minęły już odcinka, ja dopiero jeden przejazd zrobiłem. To... O, tak, to ona jeździ spoko. Z podniesioną. No, ale talerzówka dobry zakup. Dobry zakup, widzowie. To akurat... O, tylko pierwszy przejazd tak szło kołowo, ale drugi to już leci. Jakoś. O, znowu się trochę kopie. Podnośnikiem trzeba regulować, będzie gituwa. No. Chyba na resztę talerzowania w następnym odcinku to weźmiemy właśnie w testy tamten ciągnik od Kamila, żeby się stalerzować ładnie. A z 80 to trzeba tam będzie trochę porobić przy nim. Albo do innego mechanika dać. Bo chyba ten to mocy trochę zabrał ją. Skubany. Złodziej. Bo ona z taką talerzówką to ona powinna gładko iść, a nie mieć takich problemów. Dobrze, że nie brałem tamtego agregatu ścierniskowego z wałem Pakara, bo to by byłoby już przód do góry albo co gorsza jeszcze by silnik zajął się ogniem. Bo to nagrzewałoby się wszystko stopniowo i... No. Dobra, dojadę tutaj do końca i odcinek będę kończył. Sądzę, że fajny wyszedł nawet. Tego pola już mam albo w zasadzie... Okej. Dobra, to w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. I do następnego. Cześć!